Cześć, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Czy ta kamera się ruszy, czy mi się wydaje? Po takiej dłuższej mojej przerwie, słuchajcie, od vlogowania. Przychodzę z takim trochę update'em, trochę sobie pogadamy, poopowiadam i tak dalej, i tak dalej. Muszę na pewno zacząć od tego, bo ja czasami wracam do swoich starych vlogów. Jaką teraz mamy ogólnie pogodę i aurę. Myślę, że taka pogoda jest w większości rejonów w Polsce, czyli śnieg i takie mocniejsze mrozy. To wiadomo, jeszcze nie są jakieś bardzo duże mrozy, ale jednak mrozy, gdzie w nocy mamy tutaj u nas nad morzem jest takie -8, -10, to jest, słuchajcie, wow, niewiarygodne. Ja jak rano jadę zawieźć dzieciaki o 8, to naprawdę jest jeszcze tak zimno. Dzisiaj jak jechaliśmy rano, to było jeszcze -6. Ale też przy tym codziennie, słuchajcie, jest tak słonecznie, także są takie widokowo to przepiękne te pogody, przepiękne te krajobrazy. Kiedy rano w ogóle jest też taka rosa, zamarznięta mgła, wiecie, która się osadza wszędzie, na każdym szczebelku płota, nawet widać na płocie, jak wiecie, są pajęczyny i te pajęczyny są też takie oszronione. No przepiękne widoki, naprawdę przepiękne widoki. Jest teraz tak fajnie mroźnie na dworze, coś takiego na pewno innego. My teraz, chociaż już jest praktycznie koniec tygodnia, ale w poprzedni weekend, znaczy w ten, który był teraz, mieliśmy bardzo fajny czas. Przyjechała do mnie na weekend w ogóle moja kuzynka. No i mieliśmy, słuchajcie, bardzo duży zjazd rodzinny. To był taki zjazd z gałęzi rodzeństwa mojego dziadka, ich dzieci, ich wnuków i było też jeden chyba prawnuk tylko. My naszych dzieci nie braliśmy, a też byliby tą gałęzią prawnuków moich dziadków, czyli nawet prapra tamtych. No tak, ogólnie jest to po prostu duża rodzina, dlatego że i założyciele <laughs> tej gałęzi mieli dużo dzieci. Jednym z tych dzieci był mój dziadek i mój dziadek też miał dużo dzieci. Też ich było sporo i ja przez to takie spotkania rodzinne u nas to zawsze są takie duże spotkania. Zazwyczaj jakieś wigilie i tak dalej, to też były zawsze u nas takie imprezy, gdzie było więcej osób. Dodatkowo jesteśmy rodziną taką, która lubi się bawić, lubi bardzo muzykę. Mój dziadek całe życie od młodych lat grał na akordeonie i jeżeli gdzieś tam oglądałyście moje wcześniejsze, dużo wcześniejsze vlogi z Wigilii, to jest jeszcze na nich mój Teraz już świętej pamięci dziadek, który właśnie przygrywał nam na akordeonie. Obecnie jeden z moich kuzynów przejął tę umiejętność po moim dziadku i na takich imprezach właśnie ja na przykład uwielbiam ten moment, kiedy sobie biesiadujemy. Kiedy właśnie mój kuzyn wyciąga akordeon i możemy sobie wszyscy śpiewać. A na tej imprezie, słuchajcie, było ponad 70 osób i to naprawdę była tylko taka rodzina, no z wszystkimi gdzieś tam się znamy, mamy jakiś tam kontakt. To nie jest tak, że ktoś tam nie wiedział, kto kim jest. To jest taka dosyć bliska i to i tak nie byli wszyscy z tej gałęzi, którą Wam wymieniłam, bo wiadomo, no nie wszyscy, nie może tak być nigdy, że będzie 100% osób. W naszej rodzinie to było pierwsze takie spotkanie. No i było cudownie. Było cudownie, bo my po prostu się bardzo wszyscy znamy i mamy jak gdyby podobne upodobania, wiecie o co chodzi, że lubimy się bawić w ten sam sposób, dlatego chyba tak fajnie nam się po prostu bawiło. Także był bardzo fajny weekend, jeszcze przez to, że właśnie została u mnie Ania, chociaż też dosyć szybko mnie opuściła, ale no to był naprawdę bardzo, bardzo fajny weekend. I w sumie chyba właśnie od soboty zaczęło tak padać, że tak nas tutaj zasypało, tak zaczęło mocno padać. I teraz tak jest właśnie fajnie i słonecznie. Tydzień na razie mamy taki dosyć spokojny. My w ogóle, tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu, prawie całe ferie przechorowaliśmy. No teraz właśnie zaczęła się jak gdyby na nowo szkoła. Na razie jest wszystko ok. Jest też, tak jak mówiłam, już taka mroźna pogoda, to może te choroby w końcu trochę ustaną, bo nie będą mogły się rozwijać. Alanek! Przestań proszę.
Ale ja gram.
Ale ja chcę, żebyś odrabiał lekcję, ok?
A pokazać ci coś, co jeszcze Julka mi dała?
Co ci jeszcze Julka dała?
A ty co robisz?
Nagrywam. Jak ładnie te tulipany pachną. No, co ci jeszcze Julka zrobiła? Uważaj. Szły pły koło wody. Mogę pokazać to, co Julka ci zrobiła?
Takie coś i zobacz.
No, to ona ci tego nie zrobiła.
Zrobiła.
Pokaż. Takie się kupuje gotowe.
Nie, ona mi takie zrobiła. Ona sama to robiła.
Misiu, no to są takie parasolki do drinków, że się mówi, że ma się drinka z parasolką. To ona tego nie zrobiła, to jest takie gotowe, wiesz? Może jedynie ten patyczek tu włożyła. Takie, kiedyś to były takie bardziej popularne te drinki z parasolką.
Nie, bo ona nawet na lekcji zrobiła sama takie.
Aha, no dobra, okej, skoro tak mówisz. Jeszcze jedna sprawa, o której chcę Wam powiedzieć i będę o tym przypominała co jakiś czas, to moje Vinted. Macie link do mojego Vinted tutaj na dole w opisie.
No i co? I obserwujcie, zapraszam tam. Ja teraz zaczynam tak bardziej rozbudowywać to moje konto na Vinted. Pojawiają się często też nowości, także zaglądajcie koniecznie na moje Vinted, bo w ogóle ostatnio ktoś mnie zapytał, kiedy będzie kolejna wyprzedaż szafy. I ja już nie wiem, czy ja będę nagrywała wyprzedaż szafy, wiecie, ja chyba już będę właśnie wystawiała rzeczy na Vinted. Mi zdarza się też na TikToku pokazywać te rzeczy, czyli wiecie, jak coś wstawię nowego na Vinted, to wtedy na TikToku pokazuję te rzeczy, bo nie wiem, czy jeszcze jakikolwiek sens będzie miało nagrywanie tutaj na YouTubie, wiecie, takich właśnie wyprzedaży, kiedy już tak bardzo angażuję się też w to Vinted. Także koniecznie zapraszam, wpadajcie. Z wczoraj została nam zupa krupnik, także podgrzewam i sobie teraz zjem z chłopakami. Chociaż chyba zjem tylko ja i Alan, bo Aleksowi wczoraj średnio smakowała ta zupa. Dajcie znać, jakie zupy u Was w ogóle najchętniej jedzą dzieci. Krupnik też bardzo lubię. Ja w ogóle najbardziej, słuchajcie, chyba uwielbiam zupę kalafiorową, koperkową. Koperkowa to w ogóle właśnie muszę zrobić, dawno nie robiłam. Ale kalafiorowej to u mnie nie je nikt. Ja uwielbiam kalafiorową zupę. Ale też wczoraj zamiast tego krupnika miałam w myślach zrobienie buraczkowej. Tylko wiecie, takie u mnie zaraz myślenie, że tak, buraczkową to mi dzieci nachlapią, zachlapią cały obrus, że krupnik jest trochę <laughs> bezpieczniejszy. A też z takich jeszcze, że tak powiem, chociaż to już nie jest taka nowość, ta dubajska czekolada, ja jadłam już kilka takich kupionych, ale będę robiła też swoją. Kupiłam stacjonarnie ciasto to kataifi i zamówiłam foremkę z Temu i czekam na tą foremkę z Temu. Coś ona w ogóle ostatnio, coś długo do mnie idzie, coś to zamówienie z Temu. No i jak tylko przyjdzie ta foremka, no to będę robić. Kupiłam też ten krem pistacjowy i powiem Wam, że próbowałam sporo już tych kremów pistacjowych, bo już i ten z Biedronki, z Lidla, z Dino i ten chyba mi najbardziej smakuje. Dlatego teraz do tej dubajskiej czekolady kupiłam ten właśnie. Ja Wam też nagrywałam, zrobiłam taki deser dubajski, czyli zrobiłam to ciasto kataifi z tą masą pistacjową, tak jak się robi wnętrze do czekolady dubajskiej. Dałam to do takiego tam kieliszka, czy do czegoś takiego naczynia. Na to pokroiłam truskawki, bo już teraz coraz więcej pojawia się tych truskawek i po prostu polałam to taką płynną czekoladą i to też było pyszne, ale trochę też tej dubajskiej czekolady nie mogę się doczekać, naprawdę, bo mi akurat osobiście przypadła bardzo do gustu dubajska czekolada.
Teraz mogłabym gdziekolwiek pójść, ale ze wszystkich miejsc największy luz mam tu.
Bo wiem, że żaden inny nie zna takich, gdzie zabierasz mnie. Widzę w tobie więcej z każdym dniem.